Każdy w każdym zawodzie musi się rozwijać, żeby nie stanąć w miejscu. E, Tak samo groomerzy, ponieważ e, to jest tak e, szeroki zawód, tak wiele ras, e, że cały czas jesteśmy na bieżąco. Ja w tym zawodzie jestem piętnaście lat i cały czas się e, uczę i kocham konkursy. Dzisiaj jestem akurat tylko w formie organizatora, ale też chętnie w tych konkursach e, biorę udział i jak najbardziej takie konkursy mm, bardzo podwyższają nasze umiejętności. My się sprawdzamy, spotykamy się z groomerami z całego świata, podpatrujemy ich techniki, e, a poza tym dostajemy ocenę naszej pracy, ponieważ po każdym konkursie, po każdej konkurencji mamy prawo do oceny przez sędziego. Tam są trzy wyśmienite groomerki, międzynarodowe sędziny, więc ich wskazówki są niezwykle cenne po takim konkursie, więc jak najbardziej rozwijają nas te konkursy.
Dla początkujących jest to na pewno ogromny stres, ale stres, stres również jest dla uczestników, którzy już od lat startują. Ja już od wielu lat startuję w konkursach groomerskich, takich jak nasze Mistrzostwa Polski, również e, międzynarodowe mistrzostwa, czy Mistrzostwa Świata w, na Groomania w Belgii. Także stres zawsze jest duży, czasem jest większy, czasem mniejszy, ale jest. E, niezależnie od tego, czy się startujesz jako zaawansowany zawodnik, tak jak ja, czy jako początkujący.
Pan y, psa posiada może?
E, posiadam i jeżdżę do fryzjera, do groomera jeżdżę. Nawet w tym tygodniu byłem z pieskiem swoim, także wiem, e, na czym to polega.
Musimy mieć na pewno bardzo dobrego modela, czyli psa, którego jesteśmy pewni, że wystoi na konkursie. Konkurs jest to czas, kiedy my musimy skupić się na groomingu, nie na tym, żeby jeszcze ogarniać psa w trakcie. Także pies musi nam stać te dwie, dwie i pół godziny w zależności od kategorii, w której startujemy. Więc musi być to pewien model, jeśli chodzi o zachowanie. Druga rzecz, musi być to pewien model, jeśli chodzi o strukturę, rodzaj włosa, o to, żeby nam się dobrze z tym włosem pracowało, więc musimy wcześniej z tym psem pracować, pielęgnować go odpowiednio, żeby był do tego konkursu przygotowany. Sam konkurs przed samym startem przygotowujemy, kąpiemy sobie psa na świeżo przed konkursem, a na konkursie już mamy określony czas na start w zależności od kategorii, w której startujemy. Przy kategoriach takich czterech głównych mamy na przykład przy czystych rasach, gdzie jest Bichon Frise, Bedlington Terrier, dwie godziny na start, przy spanielach dwie i pół. Polega to na tym, że sędziowie mają bardzo długą listę oceny, oceniają psa przygotowanie przed konkursem, przeczesują, sprawdzają włos, w jakiej jest kondycji, sprawdzają naszą prezentację. Później w trakcie konkursu chodzą również, patrzą nam na ręce, sprawdzają techniki pracy. To wszystko jest punktowane i oceniane. No i oczywiście najważniejsza na koniec jest ocena końcowa, gdzie sędziowie przychodzą z grzebieniem, wyczesują każdy jeden źle docięty włosek, przeczeszą całego psa, sprawdzą każdy jeden centymetr kwadratowy i punktują, oceniają naszą pracę, tak? Więc to jest, to się składa bardzo duża pula czynności na to, żeby w ogóle ten efekt końcowy nasz na tym konkursie był. Czyli nasza ciężka praca, przygotowanie psa, no i to, jak nam pójdzie na konkursie.
Na tej hali gościmy też modelarzy, różnego rodzaju e, zawody taneczne, sportowe, takie jak dzisiaj. Także hala jest wielofunkcyjna dla wszystkich, e, jest udostępniana i jak najbardziej chcemy, aby takie e, imprezy lub zawody odbywały się u nas e, cały czas i bardzo często, jak tylko to możliwe.
W naszej branży mamy różne te kursy i najważniejsze jest, żeby wybrać odpowiednią akademię, żeby kurs był jak najdłuższy, ponieważ na cztero- czy pięciotygodniowym kursie nie jesteśmy w stanie nauczyć się tego zawodu. Więc tak naprawdę miesiąc, cztery tygodnie to jest minimum, co taka osoba musi wybrać i taką szkołę, żeby po ukończeniu tego kursu nie bać się samemu w tej branży działać.
Co jest najtrudniejsze z Pani perspektywy w zawodzie groomera? No bo pewnie każdy groomer powie, że co innego, albo, albo może wskazać na coś innego. A z Pani perspektywy co jest najtrudniejsze?
Nie widzę tutaj trudnych, trudnych aspektów. Jestem osobą, która uwielbia ten zawód. Jedynie co mogłabym dodać ja jako kobieta, że jest to praca fizyczna. I, i niestety każda kobieta, która pracuje w tym zawodzie i jest osiem godzin w pracy, no potem wraca do drugiego etatu w domu. I to jest naprawdę fizyczna, fizyczna praca, więc ktoś, kto nie ma takiej siły na co dzień, no może szybko się po prostu zmęczyć w tej pracy.